I oczywiście zachęcam do zadawania pytań. Proszę bardzo, pan może być pierwszy, bo pan dwa razy próbował wcześniej.
Chciałem nawiązać właśnie, bo to jest bardzo ciekawe. Tutaj jest sporo osób bardzo młodych, które, dla których osiemdziesiąty rok, no to jest już historia, nawet prehistoria. Ale no teraz w dobie internetu, w tamtych czasach wiadomo, nie było internetu, znaczy był, ale wiadomo, że nie był rozpowszechniony. Yy, I tak gdzieś niespełna rok temu oglądałem taki właśnie wywiad z Korwinem. To był osiemdziesiąty bodajże pierwszy rok. Stan wojenny, tak?
Skup butelek i tam takie rzeczy, tak?
Dokładnie, osiemdziesiąty pierwszy rok, tak? Stan wojenny.
osiemdziesiąty któryś.
I wtedy właśnie Korwin-Mikke powiedział, gdy cała Polska, cała Europa, świat, wiadomo, papież Jan Paweł drugi i tak dalej, te sprawy, była zafascynowana Solidarnością. Otóż Korwin-Mikke, wizjoner, powiedział wówczas, no mnie, ja jestem zaskoczony, bo ja nigdy tej wypowiedzi nie słyszałem, że Solidarność to jest zlepek ludzi, którzy kompletnie, podkreślam, kompletnie nie znają się na gospodarce. Oni chcą coś zrobić, ale oni nic nie zrobią, gdyż kompletnie nie znają się na gospodarce. Jak to się później potoczyło, dlaczego teraz właśnie mamy takie dylematy, no to jest właśnie to, to jest właśnie to. I właśnie, że on to przewidział, że kompletnie nie znają się na gospodarce.
To prawda.
Owszem, była ustawa Wilczka, towarzysza Wilczka, o czym młode pokolenie, no może o tym nawet nie wie, który wprowadził fantastyczną ustawę.
Pytanie?
Moje pokolenie, wtedy ja byłem no połowę młodszy, tak? E, mogło z tej ustawy skorzystać. Mogło się rozwinąć. Nie, w ogóle mi kompletnie w głowie mi nie było, nie chodziło, żeby wyjeżdżać gdzieś tam do Anglii, do Niemiec, a można było wyjeżdżać tutaj.
Pytanie.
Nasz kolega Bronek na przykład, wiem dokładnie, wyjeżdżał do Niemiec i to w czasach właśnie socjalizmu, mógł wyjechać, chociaż było ciężko, tam się mógł dorobić częściowo.
Doskonale. Ale proszę o pytanie.
To są fakty. A mi kompletnie w głowie to nie chodziło, żeby wyjeżdżać.
Pan chyba ma zadatki na polityka, bo pan w ogóle ignoruje rzeczywistość i...
Ale ja ja słuchałem wiele wypowiedzi i nikt, przyznam szczerze, nikt nie nawiązał do tej fantastycznej wypowiedzi Korwina z roku osiemdziesiątego.
Proszę o pytanie.
Ja odsyłam do internetu, pierwszy, osiemdziesiąty pierwszy, stan wojenny, bo to jest naprawdę fantastyczna wypowiedź.
Albo osiemdziesiątego któregoś tam. No dobrze.
I ta ustawa Wilczka, która stworzyła możliwości, bo my teraz tak narzekamy, tak? Na, na Polskę.
Brakuje jeszcze, ja panu nie przerywałem, jak zacząłeś mówić, nie?
Ale przepraszam, przeżyliśmy wspaniały okres możliwości rozwoju, to był po osiemdziesiątym dziewiątym roku ustawa Wilczka chyba w sześćdziesiątym ósmym wprowadzona.
Przyjmujemy pytanie do wiadomości. Teraz pytanie, czy ktoś jeszcze chciał się o coś zapytać Przemysława Wiplera, ponieważ musi jechać na następne spotkanie, musi, chce jechać na następne spotkanie do Gdańska, a jest wiele osób, które na pewno ma pytania.
Czyli, znaczy ja chciałbym nawiązać może...
To jest zawsze najciekawsza część spotkania.
Nie, pan nie będzie już nawiązywać. Jak nie ma pytań, to...
To jest najciekawsza część spotkania, gdzie można właśnie porozmawiać na żywo. Jeżeli ktoś chce, proszę rękę do góry, podchodzę z mikrofonem.
Co myśli pan o Donaldzie Trumpie?
Ja wiem, że to wszędzie wywołuje śmiech, gdy ja to mówię w taki właśnie sposób. Ale proszę mi wybaczyć, szanowni państwo, ale mam wielki, ale to wielki uraz do rudych polityków o imieniu Donald. I Polacy, i trudno mi komuś takiemu zaufać, bo kiedyś zaufałem, że będzie obniżał podatki, zmniejszy biurokrację, zmniejszy obsług- koszt obsługi długu publicznego i Polska będzie rosła w siłę, a ludzie będą żyli dostatniej i będziemy zieloną wyspą, drugą Irlandią i będzie w ogóle bardzo dobrze. I po tym moim osobistym doświadczeniu z rudymi politykami o imieniu Donald z pewną taką nieśmiałością patrzę na pana Trumpa. Ale jak wiem, że po drugiej stronie jest pani Hillary Clinton, to wiem, że to jest zło, zło, zło. I w tym momencie trzeba kibicować panu Trumpowi przy różnych e, niesmakach e, związanych z niektórymi aspektami jego działalności, wypowiedziami, bo nie ma co dzielić włosa na czworo, czy ktoś e, przybił niedźwiadka z Putinem, czy nie, e, w sytuacji, w której jego mąż jest fina- e, mąż Hillary Clinton, pan Bill, Bill Clinton, który ostatnio w Polsce wypowiada, wypomina, że rzekomo mamy rządy autorytarne i tak dalej, to jest człowiek, który po prostu od Putina bierze kasę. Więc jak ktoś bierze kasę od Putina, to e, czy na kampanię, na bieżącą politykę, bo jak ktoś płaci w tej chwili obecnej za występy i wykłady e, Billowi e, e, temu Clintonowi, to de facto finansuje jego żonę i tak dalej. Więc jak mam do wyboru kogoś finansowanego przez Putina albo kogoś, kto sobie lubi zrobić niedźwiadka z Putinem, jak e, robił Trump, to już wolę w tym momencie oczywiście i ewidentnie Donalda Trumpa. Donaldowi Trumpowi kibicuję, bo Ameryka rządzona przez kolejne cztery lata przez demokratów, to jest Ameryka, która będzie miała tak wielkie problemy wewnętrzne, że chaos, który w chwili obecnej panuje w Europie, w Afryce Północnej, w dużej części świata, który jest pochodną pewnych patologii targających Ameryką, pogłębi się. Nie wiem, czy Trumpowi się uda i czy nie zawiedziemy się na nim, czy Amerykanie, jak my na Donaldzie, tym naszym tutaj z Pomorza, który szczęśliwie dla narodu polskiego jest chwilowo emigrantem zarobkowym w Brukseli. Bo te słowa pana Nigela Farage'a, że Donald Tusk miał doprowadzić do tego, że Polacy będą wracać do Polski, a sam za chlebem i dobrą omastą do tego chleba wyjechał do Brukseli. To są święte słowa. I mówię, nawet gdybyśmy mieli się na Trumpie zawieść, podobnie jak Polacy i Amerykanie mieliby się zawieść, zwłaszcza na Trumpie, tak jak Polacy zawiedli się na Tusku, to i tak warto zaryzykować, bo wiadomo, że na pani Clinton to się nie zawiedziemy, bo to jest po prostu fatalna kobieta, fatalna polityka o fatalnych poglądach i fatalne grupy interesów za nią stoją. I ta sytuacja, w której trzeźwi ludzie w Stanach wolą komunistę, w istocie komunistę, bo pan Sanders, Bernie Sanders, który jest kontrkandydatem cały czas pani Clinton, że oni idą prawie łeb w łeb, to czego jest pochodną? Tego, że pani Clinton jest tak nieuczciwa, że nawet dla własnego elektoratu jest niestrawna, że wolą komunistę Bernie Sandersa bardzo często, niż kobietę, która za chwilkę może mieć impeachment, która za chwilkę może mieć postępowanie karne z uwagi na to, że no, łamało, hurtowo łamała prawo amerykańskie. To dosyć słynne są sprawy, tutaj niczego zadziwiającego nie mówię. I dlatego ten Sanders jeszcze nie zrezygnował, dlatego cały czas trwa tam kampania między demokratami, bo on cały czas liczy, że ją po prostu posadzą jeszcze przed wyborami. Że ją wezmą, zgarną, zawiną i że on wtedy zostanie na placu boju i że jego w tym momencie demokraci powiedzą: ok, Bernie, próbuj. I wtedy będziemy mieć wybór między socjalistą, komunistą Bernie Sandersem, a z drugiej strony między kontrowersyjnym, ekstrawertycznym, pysznym, lubiącym jeździć po bandzie i awanturować się Donaldem Trumpem. Bo taki w istocie jest wybór. Jest taki dowcip, który mi niedawno siostra opowiadała. E, e, spada na ziemię samolot i się rozbija z Trumpem i Hillary Clinton na pokładzie. E, kto przeżyje? Ameryka. I to generalnie jest trochę tak, jak gdybyśmy w największym skrócie mieli, i, i nie chcę ich, nie, nie chcę mówić, że to jest równoważne, a to nie są proste wybory dla bardzo wielu Amerykanów. Nie są proste wybory, bo wiele, wiele wypowiedzi pana Donalda Trumpa to jest populizm. To jest taki populizm, on wie, że obiecuje rzeczy, które nie są możliwe do spełnienia. To wyliczono, że gdyby on obli- spełnił to, co obiecał, to musiałby o dziewięćdziesiąt trzy procent zmniejszyć wydatki rządu federalnego, bo on obiecał jednocześnie obniżenie podatków, obie, obie, obiecał utrzymanie wielu wydatków i likwidację długu publicznego amerykańskiego w tam w okresie kilku lat. To oznacza, że wydatki Ameryki musiałyby zmniejszyć się rządu federalnego o dziewięćdziesiąt trzy procent.
Czy powinni na przykład armię w całości zlikwidować i większość innych rzeczy, którymi się zajmują, tak? To po prostu się nie klei, nie trzyma kupy na prostych liczbach, e, ale tego rodzaju populizm, w którym on idzie, nazwijmy to bardzo często wolnościowy, tożsamościowy, to jest coś, co jest odpowiedzią w dużej mierze na to, co Obama zrobił z Ameryką w trakcie ostatnich czterech lat i dlatego moim zdaniem Trump ma szansę, ma realne szanse. Gorąco trzymam za niego kciuki.
Mamy jeszcze jakieś dziesięć minut.
Bardzo proszę.
Proszę o syntetyczne pytania.
Czy mają Państwo jakiś plan współpracy z Marianem Kowalskim po ostatnich pozytywnych komentarzach o PiSie?
Powiem tak. Marian Kowalski jest człowiekiem, który ma do nas bardzo zbliżone poglądy, ale jego bieżący komentarz do sceny politycznej, do Prawa i Sprawiedliwości, do iluś innych formacji, które są na tej scenie, sprawia, że nie jesteśmy razem w tym momencie. On buduje w chwili obecnej własne stowarzyszenie. Najbliższe wybory samorządowe mamy za dwa lata na jesieni. Ja jestem optymistą, głęboko wierzę, że będziemy współpracować z panem Marianem Kowalskim. Bardzo się cieszyłem, gdy ostatnio e, był w jednej, w telewizji publicznej, ja wcześniej w telewizji Republice, to powiedział, że jestem jego politycznym przyjacielem, dlatego ja osobiście bardzo miło, było mi, mile mi coś takiego usłyszeć. Ja mogę powiedzieć tutaj publicznie do pana, do wszystkich państwa, że również moim, publi- moim politycznym przyjacielem jest Marian Kowalski. I nie widzę żadnych powodów, by z Marianem Kowalskim nie kandydować ze wspólnej listy w najbliższych wyborach. Najpewniej listy partii KORWiN, bo jednak to my jesteśmy formacją, która ma struktury, ma lokalnych liderów, ma program, wykonała dużo pracy, takiej pracy, której żadne inne środowisko chcące systemowej, prawdziwej zmiany w Polsce nie wykonało. Może ktoś to zrobi, może wykona, ale to miejsce, w którym my teraz jesteśmy, to jest owoc kilkudziesięciu lat pracy Janusza Korwin-Mikkego. Ja pamiętam, jak ja zapisywałem się do Unii Polityki Realnej. To było w dziewięćdziesiątym ósmym roku. Kto z Państwa e, e, był urodzony już w dziewięćdziesiątym ósmym roku? Ręka do góry. O, większość, prawie wszyscy. To za chwilę będą dziewięćdziesiąt osiem, dwa tysiące osiem, okej, bo, bo to znaczy, że wszyscy są prawie na sali pełnoletni, tak bym powiedział, tak? Ale moja droga z panem prezesem to jest osiemnaście lat. Z osiemnaście lat, a są ludzie, którzy dłużej, prędzej się zetknęli z tą ideą wolnościową, za jego pośrednictwem jego pracy. To przynosi owoce, to sprawia, że to my mamy mandat, żeby zapraszać do nas Mariana Kowalskiego czy innych liderów, którzy chcą systemowej, głębokiej, prawdziwej zmiany, a nie na odwrót.
A już, już.
Jedno pytanie.
Bardzo proszę.
Witam serdecznie. Ja takie pytanie, bo dzisiaj obejrzałem wywiad z Januszem Korwin-Mikke, który to wypowiadał się na temat tego, że należy wypłacać odszkodowania Żydom.
Witam.
Więc jaki te, od, wypłacać odszkodowania Żydom.
Że co? Mhm.
I teraz takie pytanie jest, jaki sens ma popieranie kwestii roszczeń żydowskich w stosunku do państwa polskiego? To mnie bardzo nurtuje.
My jesteśmy zwolennikami tego, żeby państwo polskie oddało swoim obywatelom czy ludziom, którym okradło majątki. To, to się ma nijak do tego, co jest zbiorczo nazywane roszczeniami żydowskimi, bo często te roszczenia podnoszą organizacje, które nie mają żadnego związku z poszkodowanymi. My jesteśmy za reprywatyzacją, za oddaniem ograbionej przez komunistów własności. Nie patrzymy, że tak powiem, jaką ma brodę, czy jaką ma fryzurę, czy jak bardzo opalony jest człowiek, którego kradło państwo polskie. I wśród tych ludzi są również ludzie, po, którzy byli obywatelami Rzeczypospolitej e, pochodzenia żydowskiego, ale bardzo często co do zasady oni nie mają spadkobierców bądź osób, które w sposób uczciwy są w stanie wykazać się, że są spadkobiercami. Jesteśmy absolutnie przeciwni wyłudzaniem pieniędzy polskiego podatnika i polskiego majątku publicznego przez ludzi, którzy udają związek z ofiarami czy nazizmu, czy komunizmu, bo to jest po prostu złodziejstwo i bandyterka. Duża część w chwili obecnej mających miejsce czy roszczeń, czy spraw, to są po prostu próby wyłudzenia naszego mienia publicznego przez osoby, które w żaden sposób nie mają żadnego związku z poszkodowanymi. Ale my co do zasady uważamy, że jeżeli ktoś jest realnie, jego dziadek mieszkał, nie wiem, w Warszawie, w Łodzi czy w Poznaniu i zabrano mu kamienicę, konkretną kamienicę, konkretną działkę, to my nie badamy, ile on ma w sobie krwi żydowskiej, indiańskiej, meksykańskiej, niemieckiej, francuskiej, tylko jeżeli był człowiekiem, którego po prostu komuniści okradli i ktoś jest jego, nie wiem, synem, wnukiem, to ma prawo na takich samych zasadach, jak polski obywatel dochodzi odszkodowania. Nasze stanowisko w tym zakresie jest takie, że trzeba szanować własność, bo narody, plemiona, cywilizacje, które własności nie szanowały, upadały, umierały, degenerowały się. Jak człowiek żyje w kraju, w którym wie, że się nie szanuje własności i że można mu ukraść albo oszczędności emerytalne, jak Tusk ukradł oszczędności nasze z otwartych funduszy emerytalnych. Jak ktoś wie, że może pracować, tyrać całe życie, a pewnego dnia przyjdą ludzie i powiedzą, zabieramy ci to wszystko, to on po prostu nie będzie pracował.
Albo będzie przepijał to wszystko, będzie hulał, będzie konsumował, nie będzie budował dobrobytu, nie będzie budował czegoś trwałego, bo jak ludzie to robią, to robią to bardzo często, by przekazać to dzieciom, wnukom i prawnukom. Dlatego my jesteśmy za bardzo pryncypialną ochroną prawa własności, bo to po prostu służy narodom i tym cywilizacjom, i tym społecznościom, które to prawo hołubią, to prawo szanują. Z tego powodu uważamy, że jeżeli ktoś został ukradziony przez państwo polskie, to trzeba mu to oddać. Czy to jest polski emeryt, czy osoba, która oszczędzała na emeryturę, czy to jest człowiek, któremu zabrano majątek rodzinny i nigdy nie oddano żadnej rekompensaty. Dodam tutaj jeszcze, że jeżeli chodzi o dużą część tak zwanych roszczeń żydowskich, to te sprawy zostały załatwione międzynarodowymi umowami już w okresie P R L u i ludzie, którzy próbują niezależnie od tego e, występować o e, majątki, to są ludzie, którzy po prostu mieszkają w Polsce i mieli e, rodziców, dziadków w tym czy innym stopniu e, będących po prostu pochodzenia żydowskiego, ale też większość tych ludzi, powiedzmy sobie, że są zwykli Polacy, a nie żadni Żydzi czy ktokolwiek inny, którzy zostali okradzieni przez państwo, nigdy im majątku nie oddano. Mam nadzieję, że to pana satysfakcjonuje. Dziękuję.
Ja może mam takie pytanie.
Nie.
O nie, nie, to już jak już to błyskawiczne.
Tak, proszę bardzo, dwa krótkie pytania.
Dobra, ostatnie szybkie pytanie.
Ekonomiczne, że pan się nie boi ekonomii.
Dwa, nie, nie.
Co pan powie na temat broni czarnoprochowej? No wiadomo, że ludzie, jak słyszą, że ułatwić dostęp do broni palnej, to od razu się boją, że będą się strzelać na ulicach i tak dalej. Broń czarnoprochowa z ustawy o broni i amunicji jest...
Nie musi pan rozwijać stanu faktycznego, ja krótko powiem.
No dobra.
W Polsce jest ponad pół miliona sztuk broni tak zwanej czarnoprochowej, z której można tak samo zrobić człowiekowi krzywdę jak z innego pistoletu i nie ma żadnej przestępczości na tym tle z tym związanej.
Jest legalna.
To jest dla nas jeden z podstawowych argumentów na rzecz tego, że jeżeli pozwolimy Polakom uczciwie, legalnie posiadać broń, a jesteśmy teraz najbardziej rozbrojonym narodem w Europie, to po prostu nie będzie żadnego wzrostu przestępczości, e, przestępczości e, związanej z użyciem broni palnej. Powiem wam tyle. W dniu wczorajszym z samochodu w centrum Warszawy ukradziono mi torbę. Gdyby facet wyjmujący mi torbę z samochodu z dokumentami, pieniędzmi, komputerem, wiedziałbym, że mogę wyjąć wielkiego wyrównywacza szans typu Colt i, że tak powiem, go spacyfikować, to trzy razy by się za, zastanowił, zanim uchyliłby drzwi mojego samochodu i rąbnął tą torbę.
Pewnie dzisiaj nie, nie kupowałbym nowego komputera, nie odtwarzał kar- kart kredytowych i tak dalej, tylko bym po prostu używał tej samej torby co wczoraj, gdyby w Polsce było prawo do posiadania broni, gdyby jednocześnie były przepisy, które sprawiają, że jeżeli bronię mojej własności, to nie mam w tym momencie przekroczenia obrony koniecznej, po prostu broniłem tego, co moje przed napaścią taką czy inną. Także dlatego zbieramy podpisy pod tymi projektami ustaw, a taki mamy stosunek do broni czarnoprochowej. Bardzo proszę, pan jeszcze?
Co pan myśli o pakcie konstytucyjnym i czy nie należałoby zmienić konstytucji, żeby coś się zmieniło w większym stopniu, niż można teraz zmienić?
Oczywiście, że jesteśmy za zmianą konstytucji. Mamy jako jedyna partia w Polsce w chwili obecnej własny projekt konstytucji, którego się nie wstydzimy. Bo PiS miał swój projekt konstytucji, ale w kampanii wyborczej, jak zaczęli być odpytywani z poszczególnych punktów, to wyczyścili sieć, wyczyścili internet, wyczyścili swoje strony z tego projektu konstytucji, jakby się go wstydzili. My się go nie wstydzimy. W zeszłym roku z okazji rocznicy kolejnej konstytucji trzeciego maja w Krakowie pan prezes Janusz Korwin-Mikke zaproponował nasz projekt konstytucji naszego autorstwa. Mamy nadzieję, że e, kiedyś ten projekt zostanie uchwalony. Jest potrzebna nowa konstytucja, bo ta konstytucja Kwaśniewskiego, która gwarantuje, e, że jest tak jak jest i nic się nie zmieni, to jest konstytucja, którą po prostu trzeba uchylić. My potrzebujemy nowej konstytucji, bo ta, która jest, się zawiesiła. To, że rząd może nie publikować wyroków Trybunału i ich wtedy nie ma, jest przejawem wielkiej patologii konstrukcyjnej państwa polskiego od dziewięćdziesiątego siódmego roku i pokazuje, jaką złą konstytucję nam przygotowano. Tego potrzebujemy nowej, całkiem innej, czego Wam i sobie bardzo serdecznie życzę. Jeszcze raz bardzo serdecznie proszę o pomoc nam w kampanii zbierania podpisów pod projektem, pod projektami ustaw, o których mówił nasz lider w tym okręgu, w okręgu gdyńskim, pan Zbigniew Wysocki. I bardzo serdecznie zachęcam Państwa do włączenia się tutaj lokalnie tego, co jako partia KORWiN robimy. Dziękuję Państwu serdecznie za udział w spotkaniu.